Witam Was na dzisiejszej lekcji e, Biochemu with Dżulka. E, na dzisiejszej lekcji zajmiemy się, uwaga, uwaga, nie, tym razem nie będzie reakcja La Cucaracha ani reakcja Kuczerowa. Dzisiaj będzie oto benzen. Kurna. Czekajcie. I pierwsze, co Wam puszczę. Benzen! Brawo. Dobra, takim oto dziwacznym wstępem zaczynamy. E, ogólnie staram się przynajmniej dziś, <laughs> od dziś wrzucać systematycznie cokolwiek, bo inaczej wszyscy będziemy w dziurze. Mm, dlatego od dziś systematyczne lekcje, a przynajmniej do czasu, aż mi się będzie chciało. Mm, znaczy, no wiecie, o co chodzi. E, I będziemy po kolei czytać, a przynajmniej analizować to, co jest w zeszycie i od razu to, co jest e, jakieś niewyjaśnione, to będę Wam wytłumaczyć. Okej? Znaczy, Was się nie pytam, okej? Tylko po prostu sama mówię, że tak będzie. Dobra, nieważne. Więc tak, benzen to przedstawiciel węglowodorów aromatycznych. Dlaczego taka głupia nazwa? Ano dlatego, że węglowodory aromatyczne, jak sama nazwa mówi, mają aromat. Tak jak, nie wiem, o proszę bardzo, perfumy też mają jakiś aromat. Tak samo benzen. On po prostu jakoś pachnie. Mm, dokładnie nie wiemy jak. W sensie nie jest to powiedzone u nas przynajmniej w zeszycie. Jest tylko tyle, że ma charakterystyczny zapach. To wiecie, tak jak ja bym Wam psiknęła perfumy, no i <laughs> czujecie to? Nie! No właśnie, tak samo jest z benzenem. No ale cóż, wystarczy nam się domyślać, że po prostu jakoś pachnie. O, teraz mi to pachnie, bo psiknęłam perfumami. No ale, że wy tego nie czujecie, to się nie dowiecie tak samo, jak pachnie benzen, bo jest ogólnie toksyczny, trujący i rakotwórczy. Więc lepiej w sumie nie wąchać go. Też nie wiem, jak pachnie, także spoko. Możemy iść dalej. No, więc on jest przedstawicielem węglowodorów aromatycznych. Eee, a i ogólnie węglowodory aromatyczne mają budowę pierścieniową. Coś takie śmieszne, ale tak nie wyglądają. Nie wyglądają jak kółko ratunkowe. No ale są o budowie pierścieniowej i zawierają zdelokalizowane wiązania. To nie jest dokładny kształt tego, jak to wygląda. Po prostu wczoraj to narysowałam, to miała być piłka nożna, ale mi nie wyszła. Dlatego teraz Wam pokazuję, <laughs> bo, bo tak. Dobra. Yy, zacznijmy od jakichś porządnych rzeczy, a nie od takich głupot, które Wam teraz mówię. Więc ogólnie benzen ma wzór taki. To jest benzen.
Eee, sam wzór sumaryczny całej grupy węglowodorów aromatycznych wygląda natomiast tak. C N H dwa N minus sześć. Dlaczego minus sześć? Bo tak, o to się nie pytajcie. No i to są ogólnie te aromatyczne. Aromatyczne, bardzo ładna nazwa. Brzmi apetycznie, ale to aromaty. A inaczej nazywają się areny. Nie mam pojęcia, skąd się wzięła taka nazwa areny, jak to mi się kojarzy bardziej z jakimś boiskiem i występami, nie wiem, igrzysk olimpijskich, no bo taka typowa arena. No ale jednak tutaj chodzi o węglowodory aromatyczne. Mogło się to wziąć stąd, że początek mają taki sam, a tutaj to jednak widać, że to są jakieś niby alkeny, ale niby nie, takie dziwolągi. Są, bo są i tyle, musimy się po prostu o nich uczyć. Więc teraz tak. Wiemy już, jaki jest wzór, wiemy, że to jest benzen, wiemy, że to jest C N H dwa N minus sześć, to na pewno węglowodory aromatyczne, inaczej areny i w sumie to cała nasza wiedza się na tym kończy. Koniec! Nie no, żartuję. Yy, dobra, teraz przejdziemy do tego, jak otrzymywać benzen i jak, kurde, ścierać mazak jedną ręką, nie trzymając tablicy. Dobra, nauczyłam się, więc wy też teraz możecie się nauczyć, jak otrzymywać benzen. Nie będę Wam tu, nie wiem, przelewała jakichś y, miksturek tajemniczych, to jest ogólnie olej arganowy, ale dobra. Tylko Wam po prostu zademonstruję to y, na tej tablicy mazakiem po prostu y, pisząc, nie robiąc żadnych cudów, niewidów, bo nam też tego nie pokazywali także. Y, benzen, ten oto maluszek, znaczy no nie taki maluszek, ale wiecie, otrzymujemy y, w trzech sposobach, w sensie na trzy różne sposoby. Pierwszy z nich to jest trimeryzacja acetylenu. Oczywiście nie mówiłam Wam o niej wczoraj czy kiedyś, bo do tego nie doszłam i to nie było aż tak przydatne do życia, natomiast teraz jest bardzo ważne, w sensie ogólnie po prostu jest i dobrze by było się tego nauczyć. Trimeryzacja, czyli znaczy, że potrzebujemy trzech, żeby cokolwiek powstało. Przynajmniej wiecie, że tak jakby trzy cząsteczki łączą się ze sobą w jedną. Tak to działa. Czyli mamy acetylen, jak wiemy, albo i nie. Acetylen wygląda tak. Do niego mamy trzy cząsteczki tego główienka. Eee, lecimy dalej. Ogólnie w tej reakcji jest potrzebny katalizator. Nie wiem, czemu powiedziałam kat i dodam alizator, <laughs> ale wiecie, katalizator i temperatura.
Dobra, nie będę się zastanawiać nad tym, czy T samo w sobie wygląda jak topór. Nie wiem, dobra. I z tego powstał C sześć H sześć. Jeśli słuchaliście mojego gadania jakieś dwie minuty temu, to wiecie, że to jest benzen. Hurra, udało się nam to odkryć. Jesteśmy zwycięzcami. Możecie sobie, wiecie, to miało być konfetti, ale chyba nie widać, że to konfetti. Nie słuchajcie mnie wszystkiego, co mówię, dobra? No. E, tak możemy to uzyskać. Możemy też e, ze smoły węglowej, nie wiem czemu nam to podali, skoro, no dobra, węglowej, frakcja obojętna. Nie wiem, czy to w ogóle o co tu chodzi, ale nie podali nam tego, więc ja też Wam nie będę tego podawać, po prostu nie interesujcie się tym. A trzecie, mm, przez dehydrogenację cykloheksanu. Dehydrogenacja cykloheksanu. Ogólnie chemia jest o tyle fajna, że niektóre te nazwy są bardzo logiczne. No patrzcie, to dehydrogenacja, czyli po prostu odłączamy wodór, bo hydro to znaczy wodór, hydrogenium, dobra, hydro to wodór. Jak coś jest, nie wiem, zdekoncentrowane, to znaczy, że jest, yy, no nie jest tak skoncentrowane. No tak coś jest zdehydrogeno coś, to stracił wodór, bo to jest wodór, wiecie. Czyli odebraliśmy wodór czemuś. I zaraz zobaczymy czemu. A czemu odebraliśmy wodór? Cykloheksanowi. Zastanawiacie się, co ja tutaj plotę i w ogóle na co to komu. Też się nad tym zastanawiam, ale musimy przez to przebrnąć. Czyli mamy cykloheksan. To jest takie piękne coś. Zawsze się boję, że napiszę siedmiokąt, a nie sześciokąt, no ale dobra. I tutaj, uwaga, uwaga, też nam potrzebna jest Katarzyna i topór. Nie wiem czemu tak, ale dobra, powiedzmy, że to Katarzyna trzyma topór, ok? Potrzebujecie tego do otrzymania benzenu. Tutaj zawsze kat, topór. Tak będzie Wam łatwiej to może zapamiętać, ok? Już na samym początku. No i teraz z tego dziadostwa, które się nazywa C sześć H dwanaście, w sensie taki ma wzór, bo nazywać to się nazywa cykloheksan, odłączamy po jednym wodorze I nam powstaje benzen. Na razie też to w ten sposób zapiszę. I tutaj trzy H dwa. Z tego wyobraźcie sobie, to jest no ogólnie sześć wodorów, tak? Czyli co się stało? Yy, to jest cała już reakcja. Pokażę Wam może, że... Wait, muszę zetrzeć też to. Czyli mamy coś takiego. Jak przebiega ta dehydrogenacja, żebyście po prostu mogli to jakoś zapamiętać? Otóż e, mamy ten związek, tak? I tutaj pisaliśmy, że Katarzyna trzyma topór, to się równa benzen i tak dalej. Napiszę Wam to, żeby nie było Wam, nie wiem, smutno. No i tutaj trzy H dwa. Na, na białe oko, że tak <laughs> powiem, to Wam to nic nie mówi, mi za bardzo też. Ale teraz sobie rozpiszmy to ciut inaczej, czyli cykloheksan w innej formie wygląda tak. W sensie, wiecie, to jest ten sam związek, tylko po prostu inaczej zapisany, bardziej ludzko. Tutaj też, tutaj i tutaj. Sprawdźmy, czy się zgadza. Raz, dwa, trzy, cz-, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Wszystko się połączyło w cykloheksan. Wygląda tak samo prawie, prawda? Ten pierniczek. I teraz Katarzyna trzyma topór. Yy, oczywiście to nie ona, to, znaczy no dobra, nieważne. Yy, nie ona niby to trzyma, ale jednak. I dzięki tym warunkom, nie, jednak ładniej były na zielono. Wow, nie wiedziałam, że tak się da. Ścieram mazak mazakiem. Wow. U was to gówno widać, ale dobra. I co robi ta Katarzyna z toporem? Ano, dosłownie. Patrzcie. Fajna Kasia. Trzyma topór. To trochę creepy, dlatego dzieci chyba nie powinny tego oglądać. I podchodzi do takiego czegoś i robi tak. Ciach. Ucina to. I zostaje tylko głowa. Dobra, to brzmi strasznie, ale ogólnie zobaczcie. Katarzyna po prostu zabiera tym toporem z każdego po jednym wodorze. Co nam powstało? To.
Tylko że tu jest cecha, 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 cecha. To wygląda jak trumna, ale to nic. I wszystkie te wodorki, które Katarzyna obcięła, położyła obok. I mamy taką reakcję. Proste? Proste, da się od razu zapamiętać. Wow, nie? Dobra, to o mater, ręka już mnie boli. Dobra, trimeryzacja to jest do ogarnięcia. To jest tak ładnie rozpisane. No ale co z tego wynika teraz? Skąd mamy wiedzieć, że to jest benzen? Ano, bo benzen tak wygląda. Teraz Wam pokażę dokładnie, jak on wygląda, co z nim nie tak i w ogóle. Yy, w sumie, bo mamy w takiej kolejności w zeszycie, że najpierw mamy otrzymywanie, a później budowę. W sumie to jest troszkę nielogiczne, ale to nic. Teraz poznacie budowę od razu po otrzymywaniu. Czyli otrzymujemy albo przez trimeryzację, albo ze smoły tam jakaś frakcja obojętna, albo yy, przez to dehydrogenację cykloheksanu. Patrzcie, nawet ja zapamiętałam, czyli dla Was też jest łatwiej. Dobra, i teraz tak. Czyli yy, budowa heks... Yy, boż. Budowa benzenu, no nie? Yy, patrzcie. Dobra, teraz żeby to się nie zawaliło. O, stoi. Dobra. No to benzen... O, jak wygodniej teraz. O, sorry, że tak ruszam ręką. Dobra, tak wygląda na razie jak dla Was benzen, no nie? No to jest bardzo blisko ogólnie, bo benzen, patrzcie, budowa benzenu. Albo wiecie co, zrobię Wam stop klatkę. Do zobaczenia w kolejnym filmiku.